W ciągu kilku ostatnich tygodni strażacy z jednostek ratowniczo-gaśniczych podległych Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Mielcu wyjeżdżali do kilkudziesięciu pożarów traw na terenie całego powiatu mieleckiego. Zdarzenia tego typu są bardzo niebezpieczne zarówno dla ludzi, jak i przyrody, środowiska, w jakim występują. Wpływają destrukcyjnie na ekosystem, a nierzadko nawet zagrażają człowiekowi i jego domostwom. Pożary traw są trudne do opanowania, dlatego też każde z tych zgłoszeń jest dla nas dość uciążliwe, ponieważ angażuje na dłuższą chwilę znaczną ilość ludzi i sprzętu. Nie jest tajemnicą, że w każdym momencie może nadejść kolejne, poważniejsze wezwanie, a sprzęt i ludzie mogą być bardziej potrzebni zupełnie gdzie indziej. Zaabsorbowani gaszeniem pożarów traw, z opóźnieniem dotrą na miejsce kolejnego zdarzenia. Mogą nie udzielić na czas pomocy poszkodowanemu, a ktoś może stracić swoje życie, zdrowie lub mienie. Pamiętajmy o tym.